Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Za dużo pokus wokół mnie, gdy stałem na bloku cały dzień. Snułem te plany, nie marzenia. Za dużo pokus, wjeżdżają nad ranem. Wiesz, co jest grane, oddaj sznurówki, oddaj zegarek. Cały czas palę, będzia i kali. Zmęczone oczy, czarne okulary, zamrożone serce, bo chciałem zarabiać więcej. Ubrudzone ręce, po nocy nie śpię, bo chciałem zarabiać więcej. Nagrywam i kręcę. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wjeżdżają nad ranem. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Jest zegar, musi być towar. Pieniądz się robi na schodach. Gdzie jest do sukcesu droga? Ciężko ją znaleźć na blokach. Ten sam horyzont, a inny dzień. Jedyne myśli to wyrwać się. Zabija mnie nienawiść w OCP. GCBW bang bang bang. Robimy hity, palimy topy. Z płytą zwiedziłem cały kraj. Dzwoni policja, robi mi foty. Ja chcę tylko zarabiać hajs. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane.